Polska! Tu jest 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 Polska! Nie Bruksela! Tu jest Polska! Nie Popiera! Tu jest Polska! Nie Bruksela! Tu się Tuska! Nie popiera! Tu jest... Kiedy my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał na przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Widać, widać, że kochamy Polskę, bo to jest nasza matka. Bardzo wam dziękujemy, szczególnie organizatorzy. Ja w swoim imieniu, Roberta, Klubów Gazety Polskiej w Krakowie, Marek Michno, chłopaki z Górnego Śląska, patrioci śląscy, Marek Korus i jego ekipa. Jak i czołem Wielkiej Polsce!
Czołem Wielkiej Polsce!
My organizujemy się jako wolni Polacy, jako patrioci. Łączymy siły całej Małopolski i Górnego Śląska. Łączymy, bo trzeba wreszcie zacząć walczyć, nie siedzieć i patrzeć, bo nic to nie da. Walczyć, pokazywać, że jest nas miliony, miliony ludzi, którzy nie klękną na kolana, nie uklą kolan, tylko na stojąco będą szli w walce o dobro naszej ukochanej ojczyzny z tymi wrogami, wrogami, z tymi postkomunistami i volksdeutschami. Ci, którzy sprzedają polską ziemię, polską gospodarkę w obce ręce, a mówią, że oni teraz robią plan gospodarczy. Komu? Dla Niemiec?
Jak sprzedają porty, jak sprzedali polskie, polską, polską kolej, jak polski przemysł, polskie pocztę. Musimy się łączyć, apeluję do wszystkich ludzi pracy, do Solidarności, do wolnych Polaków, do patriotów polskich. Połączmy siły! Czas najwyższy, bo im o to chodziło. Wzięli rząd, podzielili nas, roz, rozdrobnili, aby nie było jedności, aby taki Tusk mógł cały czas kłamać. Rano wstaje, kłamie, po południu zje obiad, kłamie, podwieczorek się kłamie, kolację kłamie, śpi, śni i kłamie. To jest dopiero oszust. To jest oszust, ale nas Tusk to kłamca! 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 Proszę Państwa, jesteśmy tu po to, aby nie pozwolić na likwidację państwa polskiego, naszej kochanej ojczyzny. Dziękujemy wolnym mediom. Jesteśmy w obronie wolnych mediów, wolnej prasy, przeciwko cenzurze. Jest tu z nami Telewizja Republika, Mariusz Pilis i Wojtek Jakubowski są tu z nami. Dziękujemy. Republika! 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 Zawsze byli z nami, są z nami. Nie pozwolili jej zlikwidować, bo to jest nasza telewizja. To jest dom wolnych mediów, dom wolnego słowa, nasz polski dom. I na to, aby ich zlikwidować, nie ma przyzwolenia. To, to świadczą tysiące tutaj zebranych was, Polaków, patriotów, kochających, jak zawsze powtarzam, naszą matkę, matkę ojczyznę, za którą oddamy życie, bo ona jest tego warta. To jest matka, która żywi, żywiła i żywić będzie. Tak samo apeluję do rolników. To jest też świat pracy. Wy też wykonujecie pracę dla dobra naszej ojczyzny. Żywicie i bronicie. I zawsze to robicie i robcie. I nie pozwolimy też wprowadzać zielonych ładów, jakichś wariactw, głupot. Przecież to jest patologia. Oni myślą, że my matoły Polacy, że my jakiś niedorozwinięty naród. My wiemy, co to jest zielony ład. My wiemy, że to jest patologia ideologii obcych, prawda? Jakiś gender, L G B T. Dziękuję i gratuluję Amerykanom, że się ocknęli z tych demokratów, z tej właśnie obcej ideologii, z tych eci-peci, którzy narzucali jakieś głupoty, herezje, którzy deprawowali naród amerykański, teraz deprawują naród europejski i naród polski. Wszystkich nas, Polaków, deprawują. Na to nie ma przyzwolenia. Patrzcie się, jak teraz wchodzą, wchodzą Nie ma przyzwolenia na to, aby deprawować. Donald Trump! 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 Proszę. Gratulujemy Trumpowi! Pamiętajcie zawsze, dopóki my żyjemy, jesteśmy Polakami, obrońcami, opiekunami naszej matki Polski Ojczyzny. To nie pozwolimy na to, żeby nie była dozbrajana. Musimy się sami dozbrajać. Sami! Pamiętajmy, bo i silna armia to jest potęga i wolna Polska! Przeciwstawić się potrafi każdemu. Nie wolno dopuścić do tego, żeby jakiś Kosiniak, prawda, nie wiadomo kto, jakiś mówi nam teraz, że spadało na Polskę jakieś orbity, jakieś cząstki, satelity, a on mówi, że zły, za zły S M S. Co on, co on, jakiś debil? Przecież to debile. Ma, patologia matoły. Witamy Adasia Borowskiego. Adam Borowski! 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 Widzisz, Adaś, jak cię Kraków wita? To jest wolna Polska, Adaś, żebyś wiedział. Tu jest, idziemy ku wolności, bo tu całe południe. Podkarpacie tak samo, Górny Śląsk, Bielsko-Biała, Zakopane, Słowniki, Skawina, Nowa Huta, Kraków i tak samo Warszawa. Chodzi o to, abyśmy w przyszłości zorganizowali w każdym wojewódzkim mieście, w każdym powiatowym w jednym dniu, o jednej godzinie, potężne manifestacje, pokazali siłę, jak kiedyś Tusk mówił, że milion wyprowadzi, to my wyprowadzimy cały naród, naród patriotów, naród polski!
Proszę Państwa, od Krakowa się zaczyna Ryszard Majdzik! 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 Ryszard Majdzik!
Dziękuję wam bardzo i kłaniam się. Tu gwarantuję i na Boga przysięgam. Nigdy was nie zdradziłem, nie zdradzę i moja rodzina, Polaków i Polski, mojej ojczyzny matki, dopóki mi Bóg żyć daje. I Bóg mnie prowadzi i was, nas wszystkich, zawsze ze sztandarem. Bóg, honor, ojczyzna! Bóg, honor, ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bo jesteśmy wierni naszej matce, naszej historii, naszej tożsamości narodowej. Mamy swoją wartość, wartość chrześcijan, katolików, rzymskokatolickiego wyznania. My jesteśmy wartością naszego narodu, naszej matki ojczyzny.
Katolicka, nie lewacka!
Nie katolicka, nie lewacka, katolicka, nie lewacka, katolicka. pięćdziesiąt minut, Adaś, mój przyjaciel, przyjechał tu, jest z nami i chciałbym, żeby się nie męczył za bardzo, ale żeby zabrał głos. Póki jeszcze może, ma siły, bo Adaś też jest schorowanym człowiekiem, ale patrzy się na tą samą chorobę co ja. Po zawałach, po operacjach. Adaś ma akurat bypassy, ja mam siedem stentów i mam jeszcze kardiowerter i dwadzieścia procent wydajności serca. Ale patrzcie się, jak co Bóg potrafi, jak daje siłę obronie ojczyzny, dla ojczyzny. Adaś, proszę o zabranie głosu.
Oni obaj są chorzy na patriotyzm! Patrioci! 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 Patrioci!
Serdeczne Bóg zapłać za takie przyjęcie. Serdeczne Bóg zapłać.
Tu jest Polska!
Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Szanowni, szanowni, drodzy patrioci, protestujemy w Warszawie od grudnia. Zajmowali telewizję, próbowali zająć K R S, różne rzeczy ci łajdak, te łajdaki próbowały zrobić. Protestujemy, ale chcę wam powiedzieć, że czeka nas potwornie ważne zadanie. Najważniejsze w tej chwili, najważniejsze. Ojczyzna nasza jeszcze, ojczyzna nasza jeszcze nie wymaga od nas daniny krwi. Jeszcze nie wymaga. Ale jak przegramy wybory prezydenckie, to nie wiadomo, co będzie. To się może stać to, co się stało w osiemnastym wieku, że szlachta nagle nie zauważyła, że już nie jest poddaną króla jegomości, chociaż obok ma tego samego sąsiada, chociaż mówi w swoim w języku polskim, to już jest poddanym cara jegomości, czy cesarza austriackiego, czy cesarza pruskiego. Oni w pewnym momencie nawet nie zauważyli, że stracili Polskę. My też możemy nie zauważyć, kiedy przegramy wybory. To jest ekipa zdrajców, która przyszła, żeby Polskę osłabić, żeby Polska stała się landem Europy, żeby nie była niepodległą, silną Polską, żeby nasz naród Wyciął sobie z pamięci swoją piękną historię. Wyciął sobie z pamięci swoich bohaterów. Oni po to przyszli, żeby nas spokojnie, pomalutku uśpić, uśpić i z Polski zrobić land. Land, który będzie zarządzany z Berlina lub z Brukseli. Wszystko jedno, ale to Niemcy będą rządzić. My się możemy obudzić. Zdrajcy! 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 Jeszcze wszystko zależy od nas. Jeszcze wszystko zależy od Polaków. Je, może jeżeli przegramy tą batalię, to możemy mieć pretensje tylko do siebie. My nie mamy, nie powinniśmy w naszych domach mówić przy stole, nie rozmawiać o polityce, bo się pokłócimy. Kłóćmy się, bo tu chodzi o Polskę. Kłóćmy się z naszymi dziećmi, kłóćmy się z naszymi wnukami. Wyjaśniajmy im, jakie jest niebezpieczeństwo, jakie Polskę czeka niebezpieczeństwo. Naszym zadaniem jest wygrać te wybory, bo one spowodują, że ruszy lawina przeciwko tym łajdakom, którzy teraz grabią Polskę, którzy teraz ją osłabiają, którzy chcą ją rozebrać i poddać Europie. Kłóćmy się z, z naszymi rodzinami, z przyjaciółmi, sąsiadami. Przekonujmy ich, że możemy stracić ojczyznę naszą. Teraz nie będzie już pytania, czyja będzie Polska. Teraz jest pytanie, czy będzie Polska? Czy będzie Polska i musimy o nią się bić. Ja wam powiem, tak jak mój przyjaciel Rysiek, jestem po wielu chorobach, naprawdę, ale walka z tym łobuzem Tuskiem, walka z tym zdrajcą powoduje, że to jest najlepsze lekarstwo, najlepsze, które daje siłę, bo Polska daje siłę.
Zwyciężymy! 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 Karol Nawrocki! Karol Nawrocki! Karol Nawrocki to przyszły prezydent Polski! Karol Nawrocki to przyszły prezydent Polski! Karol Nawrocki to przyszły prezydent Polski! Karol Nawrocki to przyszły prezydent Polski!
Karol Nawrocki to przyszły prezydent Polski. Karol Nawrocki to przyszły prezydent Polski. Karol Nawrocki to przyszły prezydent Polski. Karol Nawrocki to przyszły prezydent Polski.
Dlatego proszę was, proszę was, bo oni wiedzą, że powstał ruch kontroli wyborów. To jest ruch, który będzie miał swoich przedstawicieli, który musi mieć we wszystkich komisjach wyborczych swoich przedstawicieli, żeby nas nie oszukali. Bo jeżeli nie będziemy kontrolować tych wyborów, to oni nawet jeżeli wpuszczą te swoje serwery prawdziwe wyniki, to na końcu może być wy, wynik zupełnie inny. Nie po to posyłali przedstawicieli Państwowej Komisji Wyborczej do Moskwy, żeby ich uczyła, jak fałszować wybory. Bo co Moskwa może nauczyć? Czego może nauczyć Rosja? Bandycka, ludobójca.
Mordować!
Ona może uczyć tylko kłamać, oszukiwać, fałszować i mordować. Tam tylko to.
Raz czerwoną! Raz młotem! Czerwoną! Raz młotem! Czerwoną! Hołotę! Raz sierpem! Raz młotem! Czerwoną! Hołotę! Raz sierpem! Raz młotem! Czerwoną! Hołotę! Raz sierpem! Raz młotem! Czerwoną! Hołotę!
Szanowni, my musimy te wybory policzyć. Dlatego serdecznie was proszę. Los Polski leży w naszych rękach. Los Polski leży w waszych rękach. Zgłaszajcie się do ruchu kontroli wyborów. Obsadźmy wszystkie komisje i policzmy te wybory. Nie dajmy, nie dajmy oszukać się. Oni się boją tego, dlatego już w tej chwili zapowiadają różne sztuczki, różne prawne, żeby potencjalnie przegranych wyborów nie uznać. Oni to mówią, bo się boją. Oni się nas boją. Bo jeżeli my na drugi dzień będziemy mieli na naszym biurku ponad trzydzieści tysięcy kopii protokołów, protokołów wyborczych, to będziemy wiedzieli, jaki jest prawdziwy wynik. I ja głęboko w to wierzę, głęboko, że mój naród do końca nie, nie zwariował. Ja wierzę głęboko, że mój naród nie stracił instynktu Samozachowawczego. Ja wierzę w to, że wygramy. Tylko my musimy, my wszyscy jak tutaj jesteśmy.
Zwyciężymy! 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 Ruda Wrona! Orła nie pokona! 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 Ruda Wrona! Orła nie pokona!
I kończąc, i kończąc, serdecznie wam dziękuję. Bądźmy aktywni, bądźmy nadaktywni. Róbmy wszystko, żeby ocalić naszą ojczyznę, póki nie wymaga, tak jak już powiedziałem, w tej, póki nie wymaga od nas krwi. Ona jeszcze, ona wymaga teraz od nas aktywności, czasu, bo jeżeli stracimy Polskę, to ja wierzę głęboko w to, że w Polakach jest ten gen, gen wolności, który powodował, że mieliśmy powstania, że walczyliśmy z bronią w ręku. W nas jest ten gen. Jak oddamy, oddamy Polskę, przegramy ją, to nasi zstępni, ci, którzy przyjdą, znowu będą konspirować, znowu będą walczyć i znowu będzie ogromna danina krwi. Nie dopuśćmy do tego, nie dopuśćmy, wygramy.